Styczeń dwa tysiące piętnasty za nami, a w świecie chłodzenia i wyciszania znowu całkiem sporo się wydarzyło. Oczywiście jak co roku pierwszy tydzień stycznia zdominowany był nie tylko przez ogólnoświatową regenerację sił po sylwestrowych szaleństwach, ale także przez targi C E S odbywające się w Las Vegas. A było w tym roku na co popatrzeć. Oczywiście mówię tutaj o sprzęcie komputerowym oraz wszelakich nowinkach technologicznych. Przykładowo na stoisku firmy Antec spotkać można było małą armię zasilaczy Earthwatts Green z oficjalnym certyfikatem osiemdziesiąt plus brąz. Przewidziano kilka modeli różniących się oczywiście mocą, a zatem każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Można było tutaj także na żywo spotkać kolosalną wyciszoną obudowę, model P trzysta osiemdziesiąt. Wyciszony front, wyciszony top oraz ciekawy design to coś, co przyniesie satysfakcję zarówno naszemu oku, jak i uchu. Absolutnymi nowinkami jednak od firmy Antec były gamingowe kubiki z linii P pięćdziesiąt. Co ciekawe, wydaje się, że dostępne one będą w różnych wariantach kolorystycznych. W tym roku w Las Vegas zaprezentowano także dedykowany układ wodny Gigabyte dla trzech kart graficznych G T X dziewięćset osiemdziesiąt. Jak się okazało, układ ten działa i zapewnia naprawdę przyzwoite temperatury zarówno bez obciążenia, jak i pod obciążeniem. Pamiętacie zapewne pierwsze wzmianki o tak zwanym kinetycznym coolerze C P U? Cóż, okazało się, że chociażby firma Cooler Master na tyle się tym zainteresowała, że już na podstawie tego projektu ma swoją wizję chłodzenia. Oczywiście lekko zmodyfikowaną, bo po dodaniu kilku heatpipe'ów. Styczeń dwa tysiące piętnasty to także premiera kilku interesujących produktów na rodzimym rynku. Od chociażby gotowe zestawy chłodzenia wodnego Fractal Design Kelvin, czy też premiera nowych modularnych zasilaczy od Fractal Design, czyli Edison M. Oczywiście nie są to tanie produkty, ale wiadomo, to jest high-end, a high-end zawsze swoje kosztuje. W styczniu bieżącego roku miała również miejsce rynkowa premiera długo wyczekiwanego chłodzenia Thermalright H R zero dwa Macho R F B. Oczywiście my już to chłodzenie testowaliśmy. Stosowny link do naszego testu powinniście widzieć w niniejszym materiale wideo. Wróćmy jeszcze na chwilę do gotowych układów chłodzenia wodnego. Jeśli ktoś chce uzyskać temperatury podzespołów niższe aniżeli temperatura otoczenia, to być może zainteresuje się nowym chillerem od Koolance E X C czterysta pięćdziesiąt. Pytanie tylko, jak z kulturą pracy takiego rozwiązania. Końcówka minionego miesiąca zdecydowanie należała do SilentiumPC i premierowych zasilaczy Supremo M jeden Gold pięćset pięćdziesiąt. Oficjalny certyfikat osiemdziesiąt plus Gold, bogate modularne okablowanie, a także bardzo duża obciążalność linii dwanaście woltów to aspekty, które zainteresują z pewnością nie jedną osobę. A według Was co było wydarzeniem miesiąca? Oczywiście pomijam tutaj fakt kart graficznych Nvidia serii G T X dziewięćset siedemdziesiąt i zawirowań wokół ich specyfikacji. Ode mnie to na dzisiaj tyle. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia lub do zobaczenia.